I zaczynamy. Zaczynamy, zaczynamy. I rzucił. Gnojki oczywiście muszą zaczynać pierwsze, nie?
Hmm.
To jest...
Oni mają jakieś te, bo czarne kostki.
Co? Czarne kostki mają? I ile to można ra... Nie no, to jest chamstwo. Oczywiście jak psu w dupę zawsze, nie? Ja pierdzielę. Ale coś mówiłeś o czarnych kostkach?
A już czwarty.
Co?
Te. Też masz.
Pam- tak. Pamiętaj, kto kontroluje Madryt, ten kontroluje Business Tour. Ja też mam. Dostało się, grało się, to się dostało.
Nie, bezludno mi.
<laughs> Ja, ja tak samo, bezludna mówię, dobra, powtórzę, nie?
Powtórzyłem.
Bo normalnie nie powtarzam, ale jak ten, za przeproszeniem, debil wziął i specjalnie jeszcze pewnie podwójny rzucił, no to nie ma szans, no trzeba powtórzyć.
A, bo tutaj są te.
Tak, niestety tu są dodatki.
Takie dodatki. My jak graliśmy, to bez dodatków.
No, masakra. Ale przynajmniej ci zapłacił. No nie, oni chcą wygrać przez wyspowy monopol.
Ja kiedyś w jednym okrążeniu to zrobiłem.
Musimy ich zniszczyć. Zaryzykuję. Hamburg. Ja, ja wol! Pięknie Hamburg mam. Powiedz, że masz zniszczyć miasto. Zniszcz jeden, a możesz wyspę zniszczyć?
Nie.
A, to trudno.
Z wysp się nie da.
A, nie, fajnie. No, zobaczymy, co ten hultaj zrobi. Też na szansę i pewnie trzęsienie ziemi? Nie, ucieknij z bezludnej wyspy. No, dawaj, dawaj. Hmm. A, rzucę. O nie. O, tak. Zbiorę. No, ja tu się powoli rozbudowuję. No, pięknie. Lion. Bardzo dobrze. Bardzo dobry ruch.
To się czyta Lion.
Lion.
O! I Warszawkę, pięknie. Chociaż mnie się wydaje, że trzeba bardziej iść w te ekonomiczne, bo jak ich będziesz miał więcej, no to w sumie no mniej hajsu na nie wydasz, nie? A tam na tamtych jest dużo drożej.
No, ale jak, jak kupisz Paryż i Kraków teraz, to wygraliśmy.
No nie, bo nie mamy Nicei.
No, ale to się nie wlicza z tego, co pamiętam.
Tak, liniowy się wlicza cały, razem z wyspą. To na sto procent, na milion procent.
Serio?
No, no, no co za chamstwo, na Madrycie pięćdziesiąt procent zniżki. To, to, co to za interes, mi się nie opłacał. No i bardzo dobrze. To się szanuje. No i mamy monopol! Pięknie.
Nie no, wydaje mi się, że Nicea nie ma nic do gadki wtedy.
Co? Po co ja to kupiłem tyle domków? Nie! Nie no, ma dogadki.
No to najtańsze też się nie było stać?
Trzy domy. Nie, nie było mnie stać, bo tam jest za pięćset...
trzysta pięćdziesiąt, a ty miałeś dwieście.
No, no, dokładnie. Nawet na biedaku kupiłem Sewillę. Jak burza poleciał. Kurde, szkoda mi tego Krakowa, nie?
O, graliśmy.
Nie wygraliśmy, bo nie mamy Cypru i Mediolanu.
A nie! A myśl... <laughs> myślałem przez chwilę, że na Mediolanie mamy monopol.
Grzegorz! No. No nie, jeszcze się wypłacił, ale oni mają w ogóle po milion, nie? Ej, musimy ten Cypr kupić jak cholera, nie? Dobra, ryzyk. Co to było? Dlaczego na Bali? Dobra, niech będzie ta szansa. Dobra, biorę. Płacić mi, biedaki. Ty rzucasz tymi kostkami, czy co? Czy się zastanawiasz jeszcze? A ty w ogóle pieniędzy nie masz, biedaku jeden mały.
No to.
No ja pierdzielsztajn. Jak?
<laughs>
Nie wierzę. Nie no, tak nas orżnęli w tej poprzedniej, ale dobra, teraz dam radę. O nie, on ma skina, a przecież jak wszyscy dobrze wiemy, skiny grają. Ej, czekaj, ale tu każdy na każdego jest?
Ej, tak, nie gramy razem teraz.
Coś ustawiłeś źle.
Ja nic nie ustawiałem. O nie, ktoś wyszedł z gry. Nieładnie. To mi się nie podoba.
Przekmin se nick tego czerwonego.
No co? Pistolet C Y. O co ci chodzi? Coś ci się nie podoba? To ja za to kupię Szanghaj. Na bogatości dwa domki. Zostaw ten Berlin, cwaniaku! Niemcy są moje! Nieładnie. I ty jeszcze na dublecie? No, no oczywiście. Co myślisz, że ten piesek ci pomoże?
Proste.
Nie, skomplikowane. No jeszcze ci płacą, no nie wierzę, nie?
Ja gram z nim.
Ach ty, nie.
Nie.
Ty nie grasz z nim, każdy gra osobno.
Nie, gram. Gram, gram.
Zarąbiście, gramy komputer na komputer na nas.
Nie no, ja gram. Aha.
Nie, no to nie jest team, teamowo to jest.
No chyba tak, tylko coś się poknociło.
Zostaw te wyspy, cwaniaku. Czy mogę w końcu rzucić? Ja przepraszam bardzo, mam tylko jedną posiadłość. Wybierz miasto, które ma organizować Mistrzostwa Świata. Nowy Jork. Hmm, spróbujmy. <gasps> Las Vegas.
Ale fart.
Pięknie. Co? Rzuć ponownie? Co zapłać? Wolę zapłacić podatek niż wam zapłacić, biedaki. I w ogóle wydałem golda na to. U, jakie tu drogie rzeczy są.
Bardzo dobrze.
Hm.
Niedobrze. Nie tak miałeś grać, komputer!
<laughs> Ale mi dał zarobić.
Co ty odwalasz? Mam nadzieję, że twój...
Ale ma fajnego skina chociaż.
A kupię. A co? Kurde, nie wiem, czy to jest... Tak, a tak. A, rzeczywiście, gramy teamowo, ale z komputerami.
Coś się poknociło.
No, dziwna sytuacja. No nie wierzę, co za... O. Not fair. Kup mi przynajmniej ten hotel, pięknie. Hotel na tarczy w Szanghaju, polecam serdecznie. No komputer!
<laughs>
Co? Dostępne złoto? Nie wydaje mi się. A wiesz co, cwaniaku? A masz więcej pieniędzy, weź se wszystko.
No bo ty myślisz, że liniówką wygrasz.
Nie. Myślę, że będę miał monopol po prostu. Co? Trzy domki w Las Vegas? To będzie bolało. Nie, ładnie. Za moje ciężko zarobione pieniądze. O, komputer się wypłacił. Co zrobi? Zostaw ten Cypr, cwaniaku. Wchodź na Las Vegas.
Ja teraz do Bali jadę, a on do Dubaju.
A wy się...
Oj, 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 oj.
Komputer, ile razy ci mówiłem?
<laughs> Ale masz noba w simie.
No to se w tym Sydney poleciałem też. Dzięki komputer, zarąbiście.
Ale Sevilla chociaż jest.
Ta gra po prostu mnie nie wspiera. Naprawdę. No oczywiście, co? Podatek od biedy? Mam zapłacić podatek? Czekaj, muszę teraz sprzedać nieruchomość, za którą muszę zapłacić podatek. Tak! Super!
Tak to działa, jak nie stać cię na opłacenie podatku.
Nie, fajnie. Zostaw ten Madryt, cwaniaku.
O kurka.
No nareszcie. I jeszcze to... A, nie ma pieniędzy na odkupienie. A byłoby zabawnie. Komputer! To miałeś zrobić trzy ruchy temu. To może by się nam jeszcze opłacało. Wenecja jest moja.
Hmm. Mm, tak.
On i tak to zaraz sprzeda. Co? Trzęsienie ziemi? Tak, oczywiście! Jakby inaczej, nie? I gdzie?
<laughs>
Zobaczmy, w którą miejscowość ten komputer. No oczywiście! Nie mam miejscowości? Tak, wyceluj w moją najdroższą miejscowość.
O kurcze.
Za to jest nie wspieranie, to jest jakieś cheaterstwo. Tak, wyjdź sobie, nie masz pieniędzy? Tak, przynajmniej Hamburg kupisz, gratulacje. Ale to był mój Hamburg. Co? Dublet? I to na Rzym? Jeden do jeden? Nie no, przecież to się nie zdarza. Co? Znowu wam płacę? Nie. Tyle pól wolnych, a ja na wasze staję? Nie.
O.
Co jeszcze? Wy macie tyle pieniędzy, ale jeszcze mistrzostwa? No oczywiście. Co? Pewnie dwa... No tak, dwa, dwa miliona. No, Chi... czemu nie? Chicago? Co? Nie no, to jest naprawdę tak niewspierająca gra, że to jest tragedia.
Jak najbardziej sprawiedliwa.
Tak, oczywiście. A ja i mój wspaniały przyjaciel koń komputer stajemy oczywiście tylko i wyłącznie na waszych polach. Wy na naszych? Co? Niemożliwe.
No bo nie macie <laughs> żadnych.
Co? Domek? W moim Las Vegas? Pewnie. Kupię sobie znowu, żebyście mi zniszczyli. Stawaj, biedaku, na moim polu. No nie wierzę, nie?
No. <gasps> Dwa monopole.
Gratulacje. Jakbyście i tak już nie mieli druzgocącej przewagi.
Trzeba... Trzeba Hamburg jakoś wykurzyć.
Odkup!
Chętnie.
No proszę bardzo.
Wygram gierkę.
No, możliwe. Ale przegrasz życie.
No. Ale szef.
No tak, zarąbiście. Polecam, polecam. Sprzedaj ten Mediolan. Proszę bardzo. Świeżo kupiony, nie? Sprzedaj go. Bardzo ładnie, pewnie. Co? Podróż? Do dupy se polecę z trzydziestoma złotymi.
O, podróż. <laughs>
No, gratulacje. Leć sobie tam, nie wiem. Nie powiem gdzie. Co? Udaj się do swojego miasta? No oczywiście. Tak, zrób tam jeszcze pięć milionów. No pewnie. cztery miliony, no prawie.
O.
Tak, oczywiście! Mało mamy domów, tak.
<laughs>
Super!
Ty.
No nie...
<laughs> Ale on miał jakieś?
Nie, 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 nie.
Nie, on nie miał domu.
To...
Bo on nie miał innego domu.
Nie, mógł tak złoto kupić, wymianę karty, a nie. I zaczynamy kolejną ekscytującą grę, w której w końcu jesteśmy razem w zespole.
Karo...
Shiba! Shiba!
Shiby.
Shiby! Słodkie shiby. Patrzcie, jak kupuję Pekin. A cię obrzucił! Też cię obrzucę. Nie tak się gra w Business Tour. Patrz, nauczę cię, jak się gra w Business Tour. Najpierw rzucasz kostką i wchodzisz na Wenecję. To jest w ogóle podstawa. Musisz wejść na Wenecję. I kupujesz rzecz jasna dwa domki.
Nie znałem tej taktyki.
No, no, widzisz, całe życie się człowiek uczy. Twój przeciwnik niestety popełnia karygodny błąd, bo powinien wejść też na Wenecję, a wszedł na Mediolan. To jest błąd. I błędem jest to, że ma dublet. To już w ogóle jest duży błąd. Ale niech mu będzie. Co zrobi jego sojusznik? Też dostanie szansę. Zniszcz jeden budynek przeciwnika. Tak, zgadłem! Jej! No oczywiście, bo w którym mieście?
Co? Hamburg? Bardzo dobrze. No, uczysz się mojej taktyki. Potem rzucasz kostkami i kupujesz Berlin, bo wtedy masz monopol. Widzisz, i automatycznie dzięki temu, że masz pierwszy monopol, wychodzi od razu już jeden gracz. Na tym polega właśnie gra w Business Toura.
Ale jesteś szefem taktycznym w tej grze.
A wiem, wiem, wiem. I nasz kolega też wychodzi z gry. Co? Zobaczymy, kto okaże się mądrzejszym. Czy my, czy komputer. Znając życie komputer, albo i nie, bo dostaje podwójny czynsz. W każdym razie zobaczymy, czy komputer będzie hakował i będzie grał pod siebie, czy wygramy jednak. O, Mistrzostwa Świata w Berlinie, co? No, w Berlinie było więcej pieniędzy, to jest mało taktyczne.
No ale Hamburg jest mój.
Patrz, ja na przykład kupuję Dubaj i to na festiwalu. To jest taktyka. O, żeż, patrz, no już hakuje, już, patrz jak całe pole se przeleciał i do Nowego Jorku.
Do Krakowa.
Nie. Nieładnie, nieładnie. No i co zrobisz? No, mało taktycznie, nie wolno chodzić po polach przeciwnika, tak się po prostu nie robi. Patrz, ja na przykład idę na podróż. Już to jest...
Do Krakowa leć.
Jakiego Krakowa? Ty grasz mało taktycznie. Ja ci pokażę, jak się gra. Widzisz, znowu po... Ile razy mam ci powtarzać? Nie chodzi się po polach przeciwnika. Normalnie weź, zostaw już tego pieska, bo on cię tam normalnie w złe miejsca ciągnie. Jeszcze najtańsze pola kupujesz. Na, no nie wierzę, jak ty to chodzisz. Patrz, taktyka mówi, idź na Rzym. Jak Juliusz Cezar musisz tutaj podbić. Trzy domki na bogatości od razu.
<laughs> Czemu Rzym?
To... No bo to jest taktyka.
Na Krakowie jest festiwal.
Ale na Rzymie też jest.
No ale na Krakowie droższy.
Ale to bym nie miał pieniędzy, a patrz ile pól przede mną.
To wszystko jest taktyka. A dopiero zobaczysz, jaka w przyszłości. No nieładnie, miałeś na Berlin jak już wejść. Nie chodzi się po swoich polach. Patrz, ja na przykład...
Wcześniej mówiłeś, że mam nie chodzić po innych.
No bo po moich możesz co najwyżej. Patrz, jak Las Vegas pięknie kupiłem. I to jest taktyka. Patrz na przykład w Rzymie. Patrz, jak zarabiam, a w Rzymie zarabiam więcej niż w Las Vegas. No nie obrzucaj mnie. Co za gnój ten komputer. Odkupił mój Rzym.
No ale masz dużo siana.
Patrz, teraz ci zabiera mistrzostwa. No co za komputer, już hakuje. Dobrze, no nareszcie jakiś normalny ruch zrobiłeś. Prawidłowo. No i co tam będziesz miał? Już myślałem, że będziesz musiał płacić podwójny czynsz. Co? Szansa? Co? Zmień? Wolę stracić pięćdziesiąt tysięcy niż iść do miasta organizującego Mistrzostwa Świata. Jak już mam tą możliwość, to to zrobię. No nie wierzę! Jeszcze tego Rzym, no nie. To za patologia. No naprawdę komputer zaczął hakować. A ty co zrobisz, no? No nareszcie jakiś mądry ruch, ale cię nie stać pewnie, nie? No stać cię na działeczkę, gratulacje. Chorągiewkę se postawił w Krakowie. A ja przynajmniej będę kontrolował całą grę, bo mam Madryt. No widzisz, on mało taktycznie zagrał, bo poszedł do Warszawy bez pieniędzy. Ten też mało taktycznie zagrał. Co podaruje? A, Pekin podarował. No ładnie, a mógł se willę. No i widzisz, i teraz rozbudowujesz mi miasto. No, co ty wyprawiasz najlepszego?
Mało siana mam.
Dobra, niech ci będzie. Za ten Hongkong, Hongkong to ci odpuszczę.
O, trafiłem do Rzymu, ale powtórzyłem rzut.
Bardzo dobrze. Tak się gra w Business Tour. Takie są zasady Business Toura. Co? Mam golda i muszę... No nie będę skorzystał z golda, no już pójdę do tego Rzymu. Zapłacę za ciebie, biedaku. Ale to był mój Rzym!
Ale on ci zapłacił za niego.
No i co z tego, ale był mój, wolałem go mieć niż nie mieć. Co? Podwójny czynsz w Grenadzie? Co? Oczywiście. Nie mógł stanąć na jakieś Las Vegas albo Hamburg. Co? Odkupił? On pijany jest ten komputer.
Ale mam siana.
Gratulacje, w końcu czegoś się dorobiłeś. Ale zaraz i tak wszystko przepieprzysz w Rzymie. No, nareszcie normalne inwestycje tu prowadzisz.
Czyli Warszawa i Win, albo Szanghaj. Szanghaj.
Co? Za to, że ty mi nie rozbudowałeś Madrytu. Ja ci nie rozbuduję Sydney. Karma. Bardzo dobrze. Albo nie, wychodź stamtąd. Płać mi pieniądze, biedaku. No, prawidłowo. To się szanuje. Ale na biedzie. Ładną wieżę Eiffla w sumie postawiłeś. Ale nie płać mu tych pieniędzy.
Dzięks.
Co? Podróż? I gdzie by tu polecieć? Do Lyonu?
Albo Warszawy, albo Szanghaju.
Nie, nigdzie z powyższych. Co? Podróż? Płać, bardzo dobrze, biedaku. Dobrze, kupuj ten Szanghaj. To ja sobie polecę do Chicago.
Czemu?
Żartowałem. Postawię sobie flagę w Warszawie.
Aha.
A co mi tam? Jej! Potrójny monopol! W końcu wygrałem! Jest! Kidże z komputerem, ale wygrałem. Także dziękuję bardzo i to była gra w Business Tour!